Była sosna, leszczyna, wierzba, a dzisiaj chciałabym opowiedzieć Wam o niezwykłym darze natury, czyli świerku. To nie tylko piękne drzewo, które kojarzy nam się z zimą, z lasem, z nartami, ale też taka prawdziwa skarbnica zdrowotnych właściwości. Z jego igieł można przygotować syropy, odwary, a nawet kąpiele o działaniu relaksującym i leczniczym. Dowiecie się, jak wykorzystać świerk w domowej apteczce. I chciałam od razu dodać, że w mojej okolicy są prawie same sosny i świerki są tylko w moim ogrodzie, z tego co przynajmniej zauważyłam w okolicy. Natomiast mój znajomy, dzwoniąc do mnie ostatnio, mówi: polecałaś mi te sosny, tak, bo wtedy polecałam mu sosny, a ja tutaj nie mam żadnej sosny. U niego w okolicy rosną same świerki, więc sami widzicie, że to wszystko zależy od regionu, ale co posadzicie sobie na działce, to będziecie mieli. Na początek może opowiem, co tak naprawdę zawiera w swoim składzie świerk, że jest taki cenny. Na pewno na uwagę zasługuje witamina C, która wzmacnia odporność, działa antyoksydacyjnie. W dawnych czasach marynarze używali igieł świerkowych, aby zapobiegać szkorbutowi. Do cennych substancji możemy zaliczyć jeszcze olejek świerkowy, który działa antybakteryjnie, wykrztuśnie i przeciwzapalnie. W igliwiu i pędach świerkowych obok olejku znajduje się żywica bogata w kwas abietynowy. Znajdziemy też prowitaminę A, flawonoidy, terpeny, które rozszerzają oskrzela, ułatwiają oddychanie, oczyszczają płuca. A teraz na chwileczkę przerwiemy. Chciałam Wam pokazać stado sarenek, które widziałam po drodze, szukając dla Was świerków. Świerk możemy wykorzystać na różne sposoby. Można zrobić odwar, syrop, zalać igliwie mlekiem. Świetnie też się sprawdzą kąpiele z dodatkiem takiego odwaru świerkowego. Ja na początek przygotuję syrop świerkowy i użyję do tego miód, cytrynę. Opcjonalnie można dodać rum, no i oczywiście igły świerku. Pozyskane igliwie świerkowe wrzucam do słoika. Nie zwracajcie uwagi dzisiaj na krojenie. Wszystkie noże mam tępe. Sekator gdzieś zaginął, więc muszę się troszeczkę pomęczyć. Syrop przygotowuje się bardzo prosto. Ja obieram cytrynę i Wam również proponuję obierać cytrynę, żeby ten syrop jednak nie był gorzki. I chciałam jeszcze tutaj się pochwalić, że jest to ostatnia cytryna z mojego drzewka cytrynowego. Są już nowe, ale niestety jeszcze malutkie. Jeśli nie będziecie dodawać rumu, to dobrze, żeby przed zalaniem miodem Skropić igliwie spirytusem i dopiero później zalać miodem. Taki syrop odstawiam na dwa tygodnie i stosuję przy przeziębieniu, kaszlu, chrypce. Można też profilaktycznie na wzmocnienie odporności w sezonie jesienno-zimowym. Ogólnie mówiąc, preparaty, które przyrządzamy ze świerka, świetnie wpływają na nasz układ oddechowy, łagodzą kaszel, katar, ułatwiają odkrztuszanie, oczyszczają drogi oddechowe. I tutaj chciałabym zwrócić szczególną uwagę osobom, które palą papierosy, żeby się pochylili nad świerkiem. Pochylili tak w przenośni. Mówię bardziej tutaj o tym, żeby się zainteresowali, ponieważ odwary, na przykład świerkowe, pomagają osobom palącym oczyścić płuca. Teraz przygotuję odwar i tutaj można wykorzystać i świeże igliwie, bądź suche, rozdrobnione. Ale tak naprawdę to po co używać suchego, jak można iść poszukać w naturze i przygotować sobie ze świeżego igliwia taki odwar. Receptura to jedna, dwie łyżki, zalewamy jedną bądź dwoma szklankami wody. Gotujemy tak około dziesięć minut pod przykryciem na wolnym ogniu. Odstawiamy na dwadzieścia minut, przecedzamy. Pijemy trzy cztery razy dziennie po jednej szklaneczce, najlepiej dodając miód i cytrynę. I teraz przyznam się Wam, że uwielbiam odwary takie naturalne z leśnych gałązek, również z gałązek z drzew owocowych, ale ten eliksir zdrowia pozyskany ze świerku bije wszystkie na głowę herbatki, odwary, napary pozyskane z natury. Ja już nie mówię tutaj o zapachu, jaki unosi się w całym domu. To są niesamowite doznania, a ja, żeby pokąpać się jeszcze w tych zapachach, postanowiłam przygotować odwar taki do kąpieli. Tutaj użyłam już większej ilości świerku. Rozdrabniacie tak, jak Wam się uda. Zalewacie wszystko wodą i podgrzewacie około dwadzieścia minut. I tak naprawdę dobrze, żeby taki odwar sobie kilka godzin postał i później przed kąpielą podgrzewacie jeszcze raz i oczywiście dolewacie sobie do wanny. Taka kąpiel nie tylko relaksuje, przyczynia się później do dobrego snu, ale pomaga również przy trądziku i problemach ze skórą. Nie wiem, czy zauważyliście, że bardzo często kremy, które kupujecie na przykład na skórę wrażliwą, skłonną do podrażnień, są z wyciągami ze świerku. O świerku można bardzo dużo opowiadać. Myślę, że jeszcze do niego wrócimy, ale ja jeszcze chciałabym powiedzieć Wam, kiedy tak naprawdę zbierać te igliwie. W sumie to można robić to przez cały rok. Niemniej jednak najwięcej witaminy C i żywicy mają wierzchołki gałązek zbierane od grudnia do marca. Chciałabym, żebyście zwrócili uwagę szczególnie na olejek świerkowy, o którym tutaj za dużo nie powiedziałam, ale to może w następnym odcinku. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Was inspirujący. Dajcie znać w komentarzach, czy próbowaliście już naparów, odwarów lub kąpieli ze świerka. A nawet mogę jeszcze dodać na końcu, że inhalacje przygotowane na bazie olejku świerkowego świetnie sprawdzą się przy medytacji. Jeśli podobał Wam się film, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Jeśli możecie, udostępnijcie go znajomym. Może im przyda się Wam bardziej niż Wam. A teraz dziękuję bardzo i do usłyszenia.